Siemaneczko, moje płomyki, jestem Hot Kuba i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ja będę, znaczy, pokazywał wam, jak ściągnąć Rush Wars, które było w poprzednim odcinku. Gorąco zapraszam. A więc tak, pewnie już widzieliście u większych youtuberów, jak to się robi i tak dalej, ale wchodzicie tak i piszecie jakiegokolwiek VPN-a, ja mam akurat Turbo VPN-a. Ściągacie, potem wchodzicie w ustawienie telefonu i wchodzicie w aplikację i tutaj szukacie właśnie sklepu Play. Jak już sklep Play macie, to klikacie wymuś zatrzymanie. Potem wchodzicie w Turbo VPN-a. Reklama nie szybko. Po reklamie, która na 100% wam się wyświetli, bo mi się wyświetliła. Wtedy też mi się wyświetliła, jak nagrywałem tamten odcinek. Dobra. Wybieracie kraj, klikacie free i wybieracie tutaj Kanadę. I klikacie tutaj taką pomarańczową marchewkę, żeby było connected. Potem wychodzicie. Dobra, chwilę reklama była. Piszecie Rush Wars i powinno wam się wyświetlić. Więc klikacie <laughs> zainstaluj i macie gotowe Rush Wars. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!